Jezu, Maciek, gdzie byłeś? Proszę, wejdźcie. Dziękuję ci, Maja, że go przyprowadziłaś. Jeszcze raz dzięki. Pa! Maciek, czemu uciekłeś? Czy coś się stało?
Nie chciałem sprawić pani kłopotu i tą niezręczną sytuacją.
O Boże, przecież ci mówiłam, że nic się nie stało i że to nie jest dla mnie żaden kłopot. I czemu nie wspomniałeś o swoich urodzinach? Gdzie spędziłeś ten dzień?
W lesie. Potem sobie spacerowałem i Maja mnie zauważyła.
Proszę, obiecaj mi, że więcej nie zrobisz takiego głupstwa.
Sprawdźmy, co ciekawego słychać na fejsie. O, Dominika ma urodziny. Złożę jej niespodziewaną wizytę. Ciekawe, czy mnie jeszcze pamięta.
O nie!
Co się stało?
Dostałam wiadomość od Bartka.
Pokaż, co napisał.
Żebym przestała się ukrywać.
Widać, że nie odpuści sobie. Ale ta wiadomość się przyda, więc nie usuwaj jej.
Dobrze.
Cześć.
Cześć. Proszę, wejdź.
Dziękuję. To gdzie jest nasza solenizantka?
Pewnie na górze. Poczekaj, zawołam ją.
Okej.
Dominika, chodź na dół.
Już idę.
Cześć, Dominika. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Ojej, dziękuję.
Prezent dostaniesz później.
Dobrze, ale nie trzeba było.
Już wiem, gdzie się ukrywa. Jednak odpuszczę sobie tą zemstę, bo mogę potem mieć gorsze konsekwencje zastraszania. Wracam do domu. Nadszedł czas na prawdziwą wojnę.
Cześć, dzięki, że zgodziłaś się ze mną spotkać.
Hej, nie ma za co. Chętnie spędzę z tobą czas.
Przejdziemy się?
Chętnie. Ej!
Tak?
Przyszedłeś tutaj na spotkanie ze mną? Czy na oglądanie za innymi babami?
Ja tylko...
Wszystko widziałam. Wpadło ci w oko. Jeszcze chwilę i byś się ślinił jak pies.
Przepraszam.
Córeczko, a właściwie to już córko moja. Chciałabym ci życzyć samych sukcesów, szczęścia, ukończenia szkoły z dobrymi wynikami i samych rozważnych decyzji w życiu.
Dziękuję, mamo, ale dopiero kończę 15 lat.
No wiem, ale znasz dzisiejszą młodzież.
Bartek był przed chwilą tutaj. Wyglądał, jakby już sobie odpuścił ciebie.
Naprawdę?
Tak, chyba przemyślał sobie sprawę.
O matko, dziękuję ci za pomoc. W końcu będę mogła normalnie funkcjonować.
Nie ma za co. W razie problemów pisz do mnie.
Dobrze, jeszcze raz dziękuję.
Przepraszam cię, ale ja już pójdę do domu.
Oj nie, zostań proszę.
Spodziewałam się czegoś innego, że spędzimy miło ten czas. A ty wolisz oglądać się za innymi. Żegnam.
Poczekaj, zostań. A niech to, zwaliłem okazję.
Ja otworzę.
Cześć, Dominika.
Znamy się?
Nie pamiętasz mnie?
Nie.
To ja, Paweł. Chodziliśmy razem do szkoły w podstawówce.
Paweł? To niemożliwe, przecież wyjechałeś.
No tak, ale wróciłem.
Wow, co za niespodzianka!